Dobrze, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Let's Play Skyrim. Jesteśmy już w Markarcie, wykonujemy zlecenie dla Mrocznego Bractwa. To jest nasz cel, z którym mamy porozmawiać. Dzień dobry.
Czemu tak na mnie patrzysz?
Mauri.
Mroczne bractwo... O, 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 o rany, naprawdę tu jesteś.
O tak!
A więc czarny sakrament rzeczywiście zadziałał.
Mm.
Czego chcę? By Alan Dufont stracił życie. Ma zostać wytropiony i zaszlachtowany jak świnia. Nie wiedziałam o tym, gdy byliśmy razem, ale tak naprawdę Alan jest przywódcą pewnej bandy oprychów.
Uuu, ciekawe.
Zadekowali się w starych krasnoludzkich ruinach Raldbthar. Niedaleko... Idź do tych ruin, znajdź Alana Dufonta i zabij go. Nie dbam o jego znajomków. Świetnie. Gdy już zginie, za... Ale no cóż, jeszcze jedna sprawa. Interesuje cię to?
Słucham.
Jeśli zdołasz, zabij jeszcze jedną osobę. Chodzi o Nilsin, łamaczkę tarczy z Wichrowego Tronu. Jeśli Nilsin także straci życie, porządnie cię wynagrodzę.
Okej, czyli Nilsin to jest jego kochanka. Zgaduję. Okej, e, wichrowy tron. Yeah. Mhm, tu jest ona. A czy... Aha, to ona tam pracuje. Zaraz wracam. Okej, wracamy po przerwie. Dla was to była krótka przerwa, dla mnie trochę dłuższa. Najpierw zajmiemy się questem opcjonalnym. <clears throat> Okej, czyli dobrze pamiętam, że to ona.
Praca w Wichrowym Tronie jest wspaniała.
Nie, to nie ona.
Widujesz z bliska Ulfrika.
To ona.
Wojna nie przynosi chwały.
Co?
Mówią
Potrzebujesz
Ale
tak też
czegoś?
brzydka.
żołnierzom, żeby byli gotowi narażać swe życie. Udało ci się posłużyć moim dobrym młotem?
Będziesz tak stać i się gapić? Odejdź.
Dziewczyno, mówiłem ci, żebyś nie ruszała moich narzędzi.
Zaczynam się ciebie bać.
Ty masz swoje,
Dobra, poczekajmy chwilę. Poczekajmy na noc. I wtedy ją dopadniemy. Zgwał... E, <clears throat> nie, dobra, to nie.
a ja swoje.
Nie miałam go w rękach.
Młoty nie mają nóg.
Popatrz za piecem. Chyba tam go widziałam.
O, tak. Rzeczywiście, ja chyba... Przepraszam.
Wcale nikt za tobą nie idzie. Na pewno nie szeleści pancerzu. O, na pewno nie słyszałeś tego wyciągnięcia klingi. Odejdź ty tam, gamonio, dalej.
To Skyrim ma stanowczo za dużo ludności.
Wojna nie przynosi chwały. Mówią tak tylko żołnierzom, żeby byli gotowi narażać swe życie.
No nie, gdzie jest mój łuk znowu? Znowu łuk zgubiłem. Naciskam dwa i nie ma łuku. Ach. Okej. Headshot.
Niech ktoś coś zrobi!
Chyba jednak ktoś mnie widział. Nie ma mnie tu. <laughs> Zapłacę później. Brzydko wygląda to w tej Dunmar.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom.
O. Mm.
Co masz na swoją obronę?
A dobra, macie grzywnę.
Mądryś.
Mogę im tam zapłacić, bo w sumie i tak tyle pieniędzy, ile mam, to szczerze mówiąc żadna grzywna mi wiele nie zrobi, bo chyba trzydzieści pięć tysięcy? Okej, jako że trochę tutaj będę miał podróżowania, to w sumie mogę zrobić cięcie i odpalę, jak dojadę na miejsce. Dopatajam się. Ja już dopatajałem się na miejsce, bo już tu widzę jakichś przeciwników. Tak, karczma wygląda dwemerskie ruiny. I co? Zaatakujecie mnie?
Ostrzegam, odsuń się.
Z tym sztyletem. A swoją drogą stoisz w bardzo fajnym miejscu. Wiesz, stary, kiedyś znałem taki... taką fajną zwrotkę, wiesz co, tak w Fus Ro Dah się mówiło. <laughs> Yeah, dzień dobry. Tidum. I kolejnej ruiny, jak my kochamy Skyrim, bo każdy odcinek chyba w mojej serii ma przynajmniej jedne ruiny. O, ja widzę, że to dwemerskie są. Mm. Siema. Nie wstawaj. <laughs> Nie wstawaj. Nie! <laughs> O, to dopiero rozkmina. Dobra. Hmm. Kminimy lewo, prawo, lewo.
A to ci niespodzianka.
No masz rację. Siema, no. Je, nie strzelajmy do mnie. Szukałaś mnie? Też tęskniłem. Hello! O, to było głupie.
Nie no już. Nie musisz wstawać, weź. Loda. Ach. <laughs> Padżum. Nie wiem, czy ktoś z was zauważył. A, nie no, strzały. Ja nie jestem Wiedźminem, żeby strzały blokować mieczem. Jeśli ktoś z was zauważył, na moim kanale... Z... O! W sumie... Przyda mi się. Lol. A tak, bo ten chłopek chciał. A tu jeszcze jakąś krew mogę chyba pobrać, nie? Od chyba Dwemera muszę jeszcze pobrać krew. Um, zniknęła... Pff, nie mogę się wysłowić. Zniknęła playlista Red Faction, bo stwierdziłem, że ta gra nie jest tak atrakcyjna dla was, tak mi się wydaje w sumie, jak dla mnie.
To kiepski moment na zgubienie.
Widaj. Przykro mi. Yo. Yo. Zniknęła i w zamiar za nią, jeśli wszystko pójdzie tak jak powinno, pojawi się seria Let's Play Assassin's Creed Revelations. Hmm. To ja może pójdę. O, co to? Mhm. Nie miałeś nic ciekawego. Mogłem w sumie z tobą pogadać. Co jest zguba... O, eee, za mało obrażeń. Okej, znajdę tu jeszcze coś ciekawego, bo jak ruiny, to... A. W sumie mam jakieś trzysta wytrychów. Można... God damn it! Spróbować. Bować. Nie wiem po co, ale chciałem ten level w zamkach. Hmm, w sumie zobaczmy, co tu jest. Może tu robili coś ciekawego. Co to? Nic. Tam bandyta, który nas chyba szu... Uuu. A to można było i tak fajnie wyeliminować?
Co to było?
Dlaczego na przykład nie wiedziałem, jak tu wejść? Aj, bielak, bo tu była furtka. Patrzcie, jakie jaja. Wystarczyło strzelić.
Niech Shor ulituje się nad tobą!
No nie zdążyłem przeładować. Nie ma. Aaaa! Nie trafiłem go! Jakimś czardzowatym ruchem. Jej! E, to, no ja wiem, że to nic.
Nic! I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Ja, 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 jam jest Dovahkiin, nie Nord. Chociaż w sumie Nord też. Ach, i ten metaliczny sound.
Płytowy, albo jak mawia któryś, któraś osoba, która chyba mnie subskrybuje, platynowy hełm. A, antypanty, panciak, to ty mówisz platynowy. Tak, mam platynowy hełm. <laughs> Tata. Jest coś ciekawego jeszcze do zwiedzenia? O, sfera. Ja. Uuu, imprezę wyczuwam. Ty mnie elektrowstrząsem. Ła, sfera. Coś... Już jakoś się nie boję tych sfer. Na początku tak się bałem, a teraz to one mnie biją, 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 biją. I dobić mnie nie mogą. Kebum. O nie, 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 nie. No, bez jaj. Nie wiem, kto mnie ogląda dłużej, pamięta, że... You shall not pass. Gdy pierwszy raz zauważyłem tą pułapkę taką obracającą się, to zginąłem chyba sześć razy, zanim ominąłem. Suń się. Suń się. Kurde. O, cześć, druga. Fuck, myślałem, że cię trafię. Przypal, przypal, przypal mu pośla... Nie wyszło. E. Dobra, udało się. Alei w ogóle nie widzę, ale okej. Wyjdźmy dalej, wyżej, wyżej, lewa, prawa, lewa, prawa, nic nie widzę, nic nie widzę. O, kamysiak. I kuferek. Demet, ale zanim mistrzowski kufer, kufer znowu... Fuck, jeszcze mi się coś klawiatura psuje, widzę. <sighs> It can take me a while. Dobra, ja się chwilę last.
Atlas.
Troszkę mi to zajęło i... Ech, jak zawsze nic ciekawego. No nic, na moim poziomie już chyba bardziej cię... Roda! Siu. I po ostatnim pająku. Tadadam, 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 dum, dum, dum. Wow!
Ty, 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 proszę mnie... Ja się proszę mnie tu nie przeszelażeć. Co to? Głęboki targ. Chodź tu. No, come to me, come to me, come to me with this bow. Thank you. Let's ride. Okej. Zobaczymy, co czai się niżej. Odejdź. Ty brzydalu jeden. No, oczywiście ona musiała oberwać. Uuu, hu, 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 hu. Widzę flamerów i szczury. To tu musi być coś ciekawego. Ach, w sumie... Nie, dobra. Nie wiem, że ja każdego z nich mogę tak spytać normalnie, ale... Długo mnie nie widział. Chyba, bo tu widzę jakiś jest no-, nocny poszukiwacz, a on mi może zrobić kuku. Dobra, już mi nic nie zrobi kuku. No i pobiorę sobie krew, bo mi było... Była mi potrzebna. Hmm. Okej, znajdę tu coś ciekawego jeszcze? Swoją drogą widoki, jak to w Skyrimie, zabierają... Ech, dech. What fuck? Siema. Łobudziak! Pą. No nie, uleczyłem go. No nie, wybuchłem go. O fuck, nie trafiłem go. O fuck, znowu nie trafiłem go. No. No. A nie, teraz to już zginął. Dobra. Um, um, use the force, czy coś w tym stylu? Dźwignia będzie tam? Czy nie będzie dźwigni? Muszę stąd już wychodzić? Why? Leo, why? Zobaczmy, czy gdzieś tu jest coś, coś ciekawego. Nie, tu nie ma nic. Tu nie... O, tam jest kuferek. Dlaczego tego kuferka nie zauważyłem wcześniej? A z uczniowskim zamkiem, który już mi...
No nie, ileż mogę przekręcać na to prawo. W sensie... Dźwignia, mikstura, szafir, wytrychy, zwój straszliwego zombie, elfi miecz i krasnoludzka zbroja. Czyli kolejne coś, co muszę nosić. Jak się dostać tam w sumie? A, naokoło. Okej, e, pobiegłem źle, prawda? Prawda. Brawa dla Bielaka, brawa dla Bielaka. Hooray. Czy jest tutaj... O, to jest kufer? Lol. Dobra. Pą! Bim bom. Ach, widzicie? Jak cudownie znalazłem wejście. Mhm. Hello? Who is there? It's here some ba... Siema. Di. No, zostaw ty moją żonę. Critical bitch. Co to? Co to wisi na tym? Co to jest? Są kwiaty, maczugi, nabite serca? Nie wiem, co mam o tym myśleć. E, dobra. Uznajmy, że to są jakieś znaki, czy kierunek wytyczający ścieżkę. Okej. Urna nie do otworzenia. I okej, biegniemy dalej. O, głęboko, jak zawsze głęboko. A miałem kilka propozycji, żeby nagrywać, nie nacisnę przycisku. Żeby nagrywać Obliviona i Morrowinda. Powiem wam, Morrowind sam w sobie jest fajny, ale on jest taki zbyt hardkorowo R P G-owy i on jest czasami nudnawy. E, Oblivion jestem w sumie za i bardzo możliwe, że będę nagrywał. Ale aktualnie mam jeszcze kilka pomysłów, a Skyrim jeszcze się nie skończył. No chyba że macie dość oglądania mojego spacerowania po różnego rodzaju ruinach. Swoją drogą muszę zrobić w końcu wideo informacyjne i tam kilka pytań będę do was miał. Hello? Aha. No to będą centur... O kurwa, Horus.
Fuck, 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 fuck. Zgubiłem. Zgubiałem, what the fuck? Więcej was matka nie miała? Kurwa, nie trafiłem sobie okrzykiem. Stój! Poczekaj chwilę. Mylisz się. Nie chcesz mnie uderzyć zaraz. Prawda? Tak myślałem. Dziękuję. Już tu wejdziesz? Wejdziesz. Dobra, mam nadzieję, że te dwa chorusy nagle nie wybiegną stamtąd, bo ja bardzo chorusów nie lubię. O! Bardzo chętnie klejnoty wezmę. Zgaduję, po otwarciu tej dźwigni wybiegną chorusy. Przycisk nie ma zasilania. I ja nie mogę, ale to szum. O. Ja dobrze go widzę? No patrzcie, no państwo. O, wkurza mnie. Mogę wyrzucić jeden łuk, czy coś w tym stylu? Patrzcie go państwo. A, to ponurle czyhający na ja to. Czy flemery? E, dobra. To już nic. Ja. I chodzi o, i chodzi o, i kabum. Kurde, dlaczego nie ma całych fle... A może są całe flemerskie zbroje, tylko nie zauważyłem. Okej, teraz tak. E, coś stanie po otworzeniu dźwigni. Um, lol, to się niby wytrychem otwiera? Aha, spoko. Brama stworzona z tkanki do od... No kurde. Do otwarcia wytrychem. Okej. Okej. Ruda rtęć, złoto, szkło, a szklane młot bojowy. Miecza nie wezmę. To tu się jeszcze zacina. Um, a mogę pobulgotać? O. Nawet mam pobulgotać. Czy już... Ale nadal przycisk nie ma zasilania. Hmm. Tam widzę jeszcze jakiś złom. Aha.
Jeszcze... Tam widzę czaszkę. Tutaj nie wiem, czemu wcześniej zauważyłem. Okej. Wszystkie tryby pracują, powinien być prąd. O kurwa. <laughs> Dzień dobry. Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. Give me idea. Jak to nie mam odpowiedniej ilości? Uporo! Ładunków. Ty, dawa mi tu łabaczaka! Ładuj tam mi. Ładuj tam mi mego łabaczaka. Dobra. Nie widzę go. Yeah. Łaba... No świetnie. Centurion zamieniony w kulę. Moim marzeniem było zobaczyć to kiedyś. Wow, ale mu zajmowałem czymś H P. Nie wiem czymś, ale go to zabolało. Nie, bo zginę. A jednak nie. Yeah, jak ja kocham swoją ilość many, kiedy mogę rzucić dwa spele szybko po sobie już. Yeah. O, dodryczne strzały, ładnie. Szmaragd. Jej. Horusy nie uciekły. Z tych horusów bardziej boję niż, niż, niż tych wszystkich centurionów. O, kuferek. Jej, jej. O, amulet Arkaja. Ebonowy hełm. Kurde, on taki ładny był? Czemu ja go nie nosi? A, bo ja mam co innego. Fuck, udźwig mi się skończył. Czekajcie, wyczyszczę szybko ekwipunek. W sumie wyrzuciłem tylko ten krasnoludzki pancerz. Okej, będzie tu jeszcze coś, aha. Taki odruch. Mhm. O. Dobra, czy ja powinienem tu coś jeszcze zro... Tu jest chyba wyjście. Tak, wyjście do Skyrim. Tam widzę robocika. Zobaczmy, co się stanie, jak zejdziemy tu na dół. Aha. Aha. O, kuferki. Kolejne zamki. O, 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 o. Damn it! Ile ja się nakombinuję z tymi wytrychami.
Ach. Dobrze. No nie, no jaki jest sens otwierania bramek na poziomie eksperckim, gdzie potem czai się kuferek na mistrza? Skyrim, why you make it to me? Tym, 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 o, o, o. Dobra, lekko pod kątem na prawej, tu, tu. O, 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 kurde. Chyba będę musiał zrobić cięcie. Jeszcze spróbujmy raz. A, może to magia, muszę mieć, chyba będę musiał zrobić cięcie i nagle się wszystko otworzy. Ha, ha, ha. O, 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 fajne. Ciekawy itemik, ciekawy itemik. Aha, ja no, tego nie wezmę. Dobra. Widziałem, że ja się tam zlevel-upowałem. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Do zdrowia w pokoju, bo kondycji masz nadto. Eee, retoryka. Chyba miałem coś w retoryce, prawda? Czy nie miałem nic w retoryce? E-e, coś mi się pomyliło. To nie pamiętam, co miałem nabić. A, a nie na ciężkim pancerzu coś tam było. Zobaczmy. Nie, to jest tutaj. Zanim ja ten pancerz założę, to trochę jeszcze mi... O, ale mogę sobie ulepszyć pancernika. To mnie bardzo zadowala. Lećmy dalej. Nie wiem, ile już to... Co? Czy każde ruiny kończą się w czarnej przystani? Dajcie mi mapę na ten, na lokację. Patrzcie, my spotkaliśmy się... Tu byliśmy ostatnio, a to tutaj. Czy cały dół... Wow, siema, Żydalu. W moim rozumieniu jest połączony czarną przystanią, tak? Ale świetne to jest. Ale wyobraźcie sobie, każde ruiny dochodzą do tego jed- jednego miejsca. Co to jest? A trole. Okej, ale... A, to jest chyba winda, tak? Już w sumie wypadałoby wyjść stąd, bo już tu za długo siedzę. To musi być winda. A dokąd prowadzi? Nie mam pojęcia. Opuszczona przepompownia. A dobra. W sumie... Jak przygoda to przygoda, tak? Ale zobaczymy, ile nam się nagrało, więc jeśli nam się nagrało tyle, ile jest, to już żegnam się z wami. Jeśli nie, wrócimy tutaj. Jednak się żegnamy, mam nadzieję, że będzie to co pokazywać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Let's Play Skyrim. Pozdrawiam was, mówił Bielak dwieście sześć.